Czasem warto spróbować wejść tą drogą na skrót, spróbować chociaż. Nie zawsze też właśnie droga na skróty będzie lżejsza. Paradoksalnie ta droga na pewno jest dużo cięższa. Droga na skróty przede wszystkim uczy pokory, uczy szacunku do, dzisiaj akurat do gór, ale również do przeciwników w takim boksie na przykład i w dużo innych rzeczach mógłbym teraz wymieniać i wymieniać, ale niestety... <laughs> Ale niestety nie mamy na to czasu i lecimy na górę. Good, very good.
A ta droga na skróty nie okazała się dłuższa?
Naszego zawodnika.
Czy droga na skróty nie okazała się dłuższa?
Nikt nie powiedział, że droga na skróty będzie krótsza. Zawsze wydaje się krótsza, jednak nie zawsze tak jest. Tym razem okazała się przewrotna, kręta, wyboista.